No, troszeczkę te rolki się odczepiają od podłoża i zaczynamy szaleć. To sobie kupimy samochód, to zaszalejemy i tak dalej. Kiedy miałeś taki moment, że bąbelki uderzyły ci trochę za mocno do głowy?
No jak pojawiły się takie pierwsze większe pieniądze, tak? Już setki tysięcy złotych.
Co to są większe pieniądze?
Myślę, że to są większe pieniądze, tak.
Miesięcznie.
No to wtedy dużym plusem było to, bo to się stało w tym czasie, kiedy właśnie nagrywaliśmy codziennie. Tak? W tym okresie był taki rok, sobie postanowiliśmy, że nagrywamy codziennie. Wtedy też się pojawiły te większe pieniądze, a plus był w tej sytuacji taki, że nie miałem czasu, żeby myśleć nawet, jak je wydawać. Więc parę takich głupot było.
Czyli od 10 do 2 w nocy pracując niespecjalnie można zaszaleć, tak?
Tak, no niespecjalnie.
<laughs>
No ja też byłem osobą, która, wiesz, no u nas na przykład, nie wiem, kończyliśmy te nagrywki, bo nagrywki się kończyły wcześniej, nie? Później ja montowałem na przykład, kończyliśmy wcześniej, chłopaki sobie szli na imprezkę, a ja zostawałem w domu, nie? Więc nie miałem za bardzo jak tych pieniędzy rozwalić, ale i tak się udało. <laughs> Ale i tak się udało trochę. Myślę, że to jest nieuniknione.